Zamierzasz kupić nieruchomość. Pytanie, które się pojawia, czy kupić to na rynku pierwotnym, czy wtórnym? Oto kilka różnic pomiędzy tymi dwoma rynkami. Pierwsze to stan nieruchomości. Na rynku pierwotnym nieruchomości są zwykle nowe i nigdy wcześniej nie zamieszkałe. Oferowane są najczęściej przez deweloperów bezpośrednio po zakończeniu budowy lub nawet w trakcie jej trwania. Z kolei na rynku wtórnym nieruchomości są już używane, często posiadają określoną historię i mogą wymagać remontu lub odświeżenia. Drugie, to na co zwrócić uwagę, to proces zakupu. Na rynku pierwotnym transakcje często obejmują podpisanie umowy przedwstępnej, a następnie oczekiwanie na ukończenie inwestycji. Na rynku wtórnym zakup może być przeprowadzony przez szybszą finalizację transakcji i czas jej zawarcia zależy tylko i wyłącznie od sposobu finansowania zakupu, czy jest to zakup ze środków własnych, czy z kredytu. Różnica trzecia to cena. Na rynku pierwotnym ceny mogą być wyższe z powodu nowoczesnych technologii i standardów budowlanych. Koszty mogą uwzględniać dodatkowe opłaty, takie jak miejsca parkingowe czy dodatkowe wyposażenie. Z kolei na rynku wtórnym ceny mogą być bardziej elastyczne, a negocjacje z właścicielem mogą prowadzić do uzyskania lepszej okazji cenowej. Czwarte to ryzyko i gwarancje. Na rynku pierwotnym deweloperzy często oferują gwarancje na nowe mieszkania, co zmniejsza ryzyko związane z ukrytymi wadami budynku. Z kolei na rynku wtórnym kupujący ponosi większe ryzyko odkrycia wad ukrytych, dlatego też jest ważne przeprowadzenie dokładnego przeglądu technicznego przed zakupem. I wreszcie różnica piąta to lokalizacja. Na rynku pierwotnym projekty często powstają na rozwijających się nowych obszarach, co może się wiązać również z początkowym brakiem rozwiniętej infrastruktury. Z kolei na rynku wtórnym nieruchomości znajdują się zwykle w ustabilizowanych miejscach z pełną infrastrukturą, co przemawia za ich dostępnością i wygodą dla mieszkańców.